Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
Dziś będzie bardzo ekologicznie, a to za sprawą tego, co za oknami, bo tam nie ekologicznie. Agnieszka Strzemińska, nasz gość. Witam Państwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, a naszym dzisiejszym ekspertem jest Łukasz Frydel z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Panie Łukaszu, dzień dobry.
Witam Państwa.
Mówiliśmy o piecach i o wymianie pieców w połowie grudnia mniej więcej, ale wracamy do tematu, bo po pierwsze nie zdążyliśmy nawet o połowie kwestii powiedzieć, po drugie temat jest gorący i wzbudza ogromne zainteresowanie, a po trzecie, no jest to potrzeba, bo wyglądając za okno wszyscy wiemy, co tam się dzieje. Wszyscy widzimy um, zamglenie, które tak naprawdę jest smogiem. No i ciągle zastanawiamy się, jak to zrobić, żeby ten smog był mniejszy, bo przecież tak naprawdę dotyczy to każdego z nas. Panie Łukaszu, jakie no dzisiaj są stany?
No niestety, tak jak pani wspomniała, widzimy, więc apogeum tego zanieczyszczenia mieliśmy wczoraj, gdzie poziomy alarmowe były przekroczone chociażby w Rybniku przeszło trzykrotnie. To poziomy alarmowe, nie, nie poziomy dopuszczalne, a alarmowe właśnie. Natomiast no dzisiaj jest troszeczkę lepiej, ale to chyba ze względu na to, że troszeczkę powiało, więc to ze względu na, na pojawienie się wiatru. Mówiąc troszeczkę lepiej, mam na myśli, że zaledwie jest, ocieramy się o poziomy alarmowe, więc generalnie jakość powietrza w dalszym ciągu jest bardzo zła.
No ale jedynym naszym sprzymierzeńcem, rozumiem, jak na razie jest wiatr.
No w tej chwili tak i to jest właśnie no, niedobre, bo to nie możemy ciągle być na zdanie na łaskę bądź niełaskę wiatru. Musimy sami też e, coś w tym kierunku zrobić, no czyli powymieniać e, przestarzałe kotły i piece na nowoczesne kotły, e, no i, i spalać dobre, dobre jakości.
No właśnie, o spalaniu paliwa będziemy dzisiaj również mówić i o piecach, ale jeszcze wracając do tych przekroczonych norm, panie Łukaszu, czy jest w ostatnich dniach takie miejsce w naszym województwie, które jest stosunkowo czyste?
E, otóż jest. Tutaj może Państwa trochę zaskoczę, ale e, ma Wojewódzki Inspektor Ochrony Środowiska jedną stację pomiarową, mianowicie w Złotym Potoku. Ona jest tam u, umiejscowiona celowo, żeby niejako badać tło, jakie, czyli takie najczystsze miejsce jest wybrane w województwie śląskim i, i w dniu wczorajszym, jak i dzisiejszym tam jesteśmy na granicy poziomu dopuszczalnego, więc w kontekście tego, że gdzie indziej mamy przekroczone poziomy alarmowe, które są kilkukrotnie wyższe, można powiedzieć, że w Zielonym Potoku właśnie jest taki <laughs> zielony, zielony przylądek w naszym województwie, że tam jest w miarę czyste powietrze, nawet w tych najgorszych chwilach.
To wszyscy pojedziemy spacerować w najbliższych dniach do Złotego Potoku, choć właśnie a propos najbliższych dni może być już trochę lepiej, bo y, synoptycy zapowiadają wiatr.
Wiatr, tak. Dzisiaj troszeczkę powiało, jutro ma być więcej tego wiatru, od czwartku niemalże już jakieś tam ostrzejsze powiewy, co, co można powiedzieć z dużą dozą prawdopodobieństwa, że w czwartek będziemy już mieli dobrą jakość powietrza, no ale tak wspominaliśmy, no nie, nie chcemy być uzależnieni od wiatru, no bo wiatr bywa chimeryczny, raz wieje, raz nie, no a my jednak chcielibyśmy oddychać świeżym powietrzem e, cały czas.
No i tu dochodzimy do sedna sprawy. Wobec tego, panie Łukaszu, czym palić i jak palić, żeby było nam ciepło? No teraz mrozy wszystkim dają w kość, a żeby było dla wszystkich zdrowiej i bardziej ekologicznie, bo chyba nam wszystkim także o to chodzi.
No oczywiście, że tak. No wiadomo, czym palić e, najczystszymi paliwami. Gaz, olej. Nie każdego na to stać, więc możemy, możemy również e, palić węglem, ale tym węglem o, o dobrej jakości. Natomiast no absolutnie nie, nie, nie powinniśmy spalać e, śmieci, no bo to nie dość, że generuje najgorszą emisję, no to jeszcze ma najniższą wartość opałową, psuje nasze urządzenia, zalepia nasze urządzenia, więc no szkodzimy mm, już tam pal licho te urządzenia, ale przede wszystkim sobie na, na, na zdrowiu, więc no starajmy się spalać paliwo dobrej, dobrej jakości.
No a jeżeli mówimy o tych śmieciach, które wrzucamy często do naszych pieców, to co najgorzej? Chyba gumowe rzeczy, opony, gumowce, butelki, ubrania?
No tak, wszystko co jest na, na bazie powiedzmy sobie ropy naftowej, tak, tam są pół, praktycznie pół tablicy Mendelejewa znajduje się, więc to wszystko tak jest, no i, i, i później wdychamy, więc to się wszystko e, oczywiście da spalić, no ale emisja zanieczyszczeń przy, przy spalaniu tego typu mm, śmieci, no, no bo to są śmieci, jest, jest strasznie duża, więc no to jest absolutnie, absolutnie zabro, zabronione, za, zakazane.
Wysyłamy to wszystko w powietrze.
Natomiast no co palić? No jeżeli już palimy węglem, to też palmy węglem dobrej jakości, tak?
No ale co znaczy węgiel dobrej jakości?
Dobrej jakości to węgiel, który ma, że tak powiem, no wysoką, chociażby tak najłatwiej to sprawdzić, wysoką wartość opałową, czyli to jest, mówi nam ta, ta wielkość o tym, ile energii zgromadzone jest w, na przykład w jednej, w jednej tonie węgla, tak? Dobry węgiel o dobrej jakości ma powiedzmy sobie wartość opałową w okolicach dwudziestu ośmiu gigajouli na tonę. Te najgorsze muły, flotokoncentraty to jest wartość e, około dwudziestu gigajouli na tonę, czyli to jest, tak jak powiedziałem, ilość zgromadzonej energii. A co to, że tak powiem, daje efekt uboczny? Mianowicie tak, no wiadomo, w jednej tonie węgla mamy ograniczoną ilość. Jeżeli tam włożymy dużo pierwiastka węgla po to, żeby uzyskać wysoką wartość opałową, to siłą rzeczy mniej upchamy tam zanieczyszczeń, czyli popiołów, siarki. Jak mamy dużą wartość opałową, mamy małą zawartość popiołu i siarki, tak?
Czyli tych odpadów będzie mniej i...
Czyli odpadów będzie mniej, mniej zanieczyszczeń z tytułu spalenia jednej tony węgla, a więcej energii. I odwrotnie, jeżeli mamy mało pierwiastka węgla, niską wartość opałową, czyli mówimy tutaj powiedzmy sobie o mułach, te dwadzieścia gigajouli na tonę, no to czymś do tej tony musimy dopchać, tak, żeby ta tona swoją wagę miała. No i to są popioły.
Czyli też spalamy tonę, ale de facto mamy mniej energii, czyli jest nam mniej ciepło, mówiąc wprost, po prostu takim y, zwyczajnym naszym językiem codziennym. Natomiast więcej mamy tego całego brudu, z którego musimy piec oczyścić.
Tego balastu, tak jest, który musimy oczyścić i on de facto albo znajdzie się, znajdzie się w naszym popielniku, albo w naszym kominie i zostanie wyemitowany do, do atmosfery.
No dobrze. Ale ktoś powie, oczywiście ten węgiel, który ma tę wyższą wartość opałową, jest lepszy, daje nam więcej ciepła i mniej zostaje tych wszystkich ubocznych produktów po spalaniu, ale on jest po prostu droższy. No to jak mi się to opłaca? Kupię droższy węgiel.
Jest, jest droższy, tak, ale tutaj też chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, mianowicie jak kupujemy produkty w sklepach, czy to mleko, czy jakieś napoje, to patrzymy nie do końca na cenę jednostkową, tylko są właśnie zazwyczaj takie małymi druczkiem cena za litr, tak? Po to, żeby było łatwo porównać, albo za kilogram tam cytryn, mięsa czy, czy jakiegoś innego produktu.
Albo za kilogram, prawda?
I po to właśnie są podawane te ceny jednostkowe, żeby można było łatwo porównać, czy mleko w pojemniku zero przecinek siedem, a drugim mamy półtora litra, które z nich jest tańsze, bo sobie porównamy, ile kosztuje litr. To samo możemy zrobić w prosty sposób, jeżeli chodzi o węgiel. Właśnie podzielić cenę zakupu tony węgla przez jej wartość opałową i otrzymujemy wtedy e, złoty na gigajoule, czyli ile złotówek wydamy za jedną jednostkę energii. I tu porównanie już węgla dobrej jakości z węglem słabszej nie wypada tak źle. Ja tu sobie tak przygotowałem obliczenia z, z cenników. Jeżeli chodzi na przykład o węgiel ekogroszek o wartości opałowej dwadzieścia osiem gigajoule na tonę, no to nam wychodzi dwadzieścia cztery przecinek sześć złotego za gigajoule, a słabszej jakości węgiel, dwadzieścia jeden, mm, wartość opałowa dwadzieścia jeden gigajoule na tonę, wychodzi nam ten wskaźnik dwadzieścia dwa osiemdziesiąt pięć. Więc proszę zauważyć, jest raptem złotówkę droższy ten węgiel e, o lepszej jakości, podczas gdy jego cena jednostkowa jest siedemset złotych, natomiast tego węgla gorszej jakości jest pięćset złotych. Więc wydawałoby się, że w pierwszej chwili, że te pięćset złotych, a siedemset, dwieście złotych różnicy jest strasznie dużo. Jak to przeliczymy na tą jednostkowo, tak jak to robimy przy naszych produktach spożywczych, to to jest raptem złotówka. I teraz trzeba się zastanowić, czy, czy, czy warto się truć z tytułu jednej złotówki na jednym gigajoulu.
No tak, ale jeszcze nasuwa się takie pytanie, na ile wystarczy mi ta tona? No bo tu jest tona i tu jest tona, czyli teoretycznie na przykład w ciągu miesiąca spalam tonę tego ekogroszku i tonę tego gorszego opału. Czy rzeczywiście wystarczy mi to na ten miesiąc?
No nie, właśnie to jest właśnie to ilość energii, którą potrzebuje nasz budynek, jest stała, powiedzmy sobie, zależy od warunków atmosferycznych i powiedzmy sobie w ciągu miesiąca zużyjemy, no przypuśćmy te dwadzieścia gigajouli, tak? Więc tego gorszego węgla musimy spalić dokładnie tonę, bo on powiedzmy sobie ma wartość opałową dwadzieścia gigajouli na tonę, czyli spalamy go tonę. Tego lepszego węgla spalimy mniej, bo on z jednej tony uzyskamy dwadzieścia osiem gigajouli energii, potrzebujemy dwadzieścia, więc spalimy go około trzydzieści procent mniej, siedemset kilogramów.
Co może oznaczać, że wtedy wprawdzie płacimy siedemset złotych za tonę węgla, ale ten węgiel wystarcza nam nie na miesiąc, tylko na przykład na półtora miesiąca, czyli w ciągu sezonu zamiast na przykład pięć ton węgla spalimy trzy i pół.
Starczy na dłużej. Dokładnie tak. Tak jest. I tu wracamy znowu do tego wskaźnika, czyli prosilibyśmy, proszę patrzeć na, na cenę jednostkową, bo de facto wyjdzie nam, że węgiel jest droższy, ale spalimy go mniej. Jak po, mm, podsumujemy cały sezon grzewczy, to z tytułu zakupu lepszej jakości węgla zapłacimy może pięćset złotych drożej.
Drodzy Państwo, tak?
Spalając go w tym samym kotle, bo jeszcze można powiedzieć później, że możemy ten kocioł wymienić, docieplić dom, także tutaj jest jeszcze wiele możliwości.
O wymianach kotła, o dociepleniach będziemy mówić po godzinie dwunastej trzydzieści, kiedy wrócimy do studia. Wrócimy też do wartości opałowej, o której pan mówił, no bo warto to sprawdzać, ale okazuje się, że producenci podają różne parametry i chodzi o to, żebyśmy nie złapali się w pułapkę i nie porównywali różnych wartości opałowych. Ale na ten temat więcej powiemy po dwunastej trzydzieści. Natomiast jeśli państwo mają pytania do naszego dzisiejszego eksperta, przypomnę, jest nim Łukasz Frydel z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Jeśli chcą państwo pytać o wymianę pieców, o dofinansowania, bo o tym także wspomnimy, ale pan Łukasz um, będzie odpowiadał także i na takie państwa pytania. Proszę telefonować dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa, kierunkowy do Katowic trzydzieści dwa. Pod tym numerem telefonu nasz ekspert będzie do państwa dyspozycji do godziny prawie dwunastej trzydzieści. dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa, kierunkowy trzydzieści dwa. Rozmawiamy dzisiaj o ekologicznym paleniu i o wymianach piecy i dofinansowaniu tychże.
Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.